Zadanie siódme. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeżeli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Popatrzmy na zdanie pierwsze. Tutaj mamy iloczyn liczby 3 oraz liczby 9 do potęgi piątej. No i zdanie twierdzi, że ten iloczyn jest równy wartości wyrażenia 3 do potęgi 11. Tutaj musimy w takim razie ten iloczyn troszeczkę przekształcić. Popatrzmy, jeżeli chodzi o liczbę 9, to to jest dokładnie to samo co 3 do potęgi drugiej. Czyli będziemy mieli 3 razy 3 do potęgi drugiej i to jeszcze podnosimy do potęgi piątej. W pierwszej kolejności zajmiemy się tym wyrażeniem, więc na razie pozostałą część całego iloczynu przepisujemy bez zmian. I mamy tutaj 3 razy 3. Jeżeli mamy potęgę potęgi, czyli takie podwójne potęgowanie, to będziemy korzystali z tego wzoru, czyli podstawa potęgi pozostaje bez zmian, natomiast wykładniki musimy przez siebie przemnożyć. Czyli uzyskujemy tutaj 3 razy 3 do potęgi dziesiątej. I takim sposobem uzyskaliśmy tutaj mnożenie potęg o tych samych podstawach. Jeżeli mnożymy potęgi o tych samych podstawach, to to oznacza, że w podstawie potęgi pozostaje ta sama liczba, która była, natomiast wykładniki musimy do siebie dodać. No, w tym przypadku wykładnik jest jasny, to jest liczba 10. A co tutaj jest wykładnikiem? Jeżeli mamy liczbę 3, to to jest dokładnie to samo co 3 do potęgi pierwszej, więc tutaj jak mamy dodawanie wykładników, to mamy 1 plus 10, a 1 plus 10 to jest 11, stąd finalnie uzyskujemy 3 do potęgi 11, czyli to pierwsze zdanie jest zdaniem prawdziwym. W kolejnym kroku ocenimy sobie poprawność, prawidłowość drugiego zdania. Wyrażenie 2 do potęgi ósmej razy 2 do potęgi siódmej i to dzielone na 2 do potęgi dziesiątej można zapisać w postaci 2 do potęgi piątej. Więc tutaj też musimy sobie to uprościć, to wyrażenie w oparciu o własności działań na potęgach. W pierwszej kolejności uprościmy sobie licznik, więc na razie mianownik pozostaje bez zmian. W liczniku zauważamy, że mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach, czyli znowu wykorzystujemy ten wzór, co oznacza, że w podstawie potęgi pozostaje ta sama liczba, która była, natomiast wykładniki do siebie dodajemy. 8 plus 7 jest równe liczbie 15, stąd mamy tutaj 2 do potęgi 15 w liczniku, mianownik pozostaje bez zmian. Tutaj mamy kreskę ułamkową. Pamiętaj o tym, że kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia, czyli de facto mamy tutaj dzielenie potęg o tych samych podstawach. Jeżeli mamy dzielenie potęg o tych samych podstawach, to korzystamy z tego wzoru, na podstawie którego wiemy, że w podstawie potęgi pozostaje ta sama liczba, która była, natomiast wykładniki od siebie odejmujemy, czyli w rezultacie uzyskujemy 2 do potęgi piątej. Z tych przekształceń wynika, że to wyrażenie jest równe liczbie 2 do potęgi piątej. Oznacza to, że to zdanie drugie jest również zdaniem prawidłowym.